Witajcie, przed chwileczką przyszłam ze szkoły i dostałam moje petshopy. Nie odwracam drugą się, bo tam jest nazwisko. Mojej mamy, ale nie jestem tam. Dobra, nożyczki. Dzisiaj są moje marzenia. Ej, znowu gąsioreczki to będą lepsze, o Jezu. Zaraz. O, już się otwierają. Emocje. O, są wszystkie. Dobra, najlepsze na koniec. Pierwszy jest taki oto konik. O Jezu, jaki jest cudny. Ma dziurkę. O, nazwę ją Mia. Ja oczywiście z kanału The Pudding LPS. Mia po prostu jest jak nowa, ma takie piękne siodełko. Dobra, odkładam. Następnym pet shopem, o już go widzę. Moje marzenie, po prostu. <gasps> Taki oto short hair. Ma dziurkę też. Ma takie śliczne, po prostu nie ma zadrapań, tylko troszkę na nosku. O Jezu, ma taką ładną plamkę. O Jezu, nie mogę się na niego czekać, na niego. On jest najśliczniejszy. Jeszcze? Nie. Jeszcze marzyłam o nim. Dobra. Teraz imiona. To będzie Mia. A to będzie Katrina albo Lili. Lili właśnie. Lili. No pierwszy short hair nie mam. On taki śliczny. Ten konik też. On oryginalny zakręt, a ten... Nie ma. Ale jest RPS-em. Dobra. To są moje nowe petshopy. Marzenia. O mój Boże, mój pierwszy konik. I shorthair. Dziwnie stoi. Dobra, do następnego odcinka. Pa!